Dzień dobry bardzo w piątek. O, ja trochę mąką umazana. Także dzień dobry bardzo w piątek. Dzisiaj mamy piątek. Wczoraj było wolne, bo wczoraj było Boże Ciało, więc było święto i był dzień wolny. Bo Antek się w końcu nauczył jeździć na dwóch kółkach. Bo do tej pory to znaczy miał jedno kółko takie, wiecie, jak w razie jakby się prze, przechylił, to miał jedno kółko takie pomocnicze. Ale teraz właśnie spadł mu łańcuch i mąż już odkręcił i to jedno kółko. I Antek teraz już nauczył się właśnie szaleć na dwóch kółkach i teraz szaleje po całym podwórku. Wczoraj tutaj nawet z mężem po drodze jeździli i spodobało mu się, bo ja Antka samego tak to nigdzie nie, nie puszczę, żeby gdzieś pojechał z nimi, prawda? Na rowerze. Dobra. Ja tutaj tak jestem w trakcie smażenia naleśników, weszła Julka do domu. Smażę tutaj właśnie naleśniki, bo dzisiaj będą na obiad naleśniki. Część będzie z serem, a część będzie właśnie ze szpinakiem i z tym sosem beszamelowym zapiekana w piekarniku. To kto będzie chciał, oczywiście to będzie jadł takie naleśniki. A i używam tej y, oliwy, co kupiłam ją ostatnio w Biedronce, także robię jedno psiuk i naleśniki bardzo fajnie się właśnie na tym y, smażą, na tej oliwie. No właśnie się, co ja mówiłam, a, że zrobiła się w końcu pogoda, także tak w końcu dotarło do nas to y, słońce z zachodu, także mamy pogodę. Wczoraj było bardzo ładnie ciepło. Rozpaliliśmy nawet grilla, przyszła babcia, także żeśmy sobie trochę posiedzieli i po, popiekli kiełbas na grillu, ale w związku z tym, iż babcia była i babcia powiedziała, że jej YouTubowanie nie jest do niczego potrzebne, więc no nie było nic nagrane. E, dobra, wiadomo, że no nie wszyscy muszą tutaj występować, bo tutaj po prostu na naszym kanale występuje ten, kto chce, a na siłę nie, nie, nikogo nie ciągnę właśnie, żeby się tutaj e, pokazywał, nagrywał, to ja tutaj nikogo nie zmuszam. Jak ktoś będzie chciał, to się pokaże. Dobra. A dzisiaj właśnie tutaj już mi dzieciaki posprzątali dom. Zostały mi tylko do umycia podłogi. Pralkę sobie też wstawiłam, także pralka już się kręci, bo chcę właśnie wykorzystać tą pogodę, która to słońce świeci i poprać. I znowu będzie to naprasowanie, tak jak to standardowo u mnie, u mnie jest. Ale to już mniejsza z tym prasowaniem, bo jakoś nie wiem, w przyszłym tygodniu mają padać deszcze. Eee, dobra, znaczy deszcze, burze mają być, ale to już mniejsza z tymi burzami. Także wczoraj żeśmy grillowali, nigdzie żeśmy nie byli. Eee, tylko tutaj właśnie Antek uczył się z tatą po drodze jeździć na dwóch kółkach. Eee, w razie jakby właśnie to już mu lepiej szło, to najwyżej będzie gdzieś jeździł, nie wiem.
E, I tak, a dzisiaj właśnie dzieciaki posprzątali, bo dzisiaj do Julki przyjeżdża koleżanka po południu, chyba na wpół do drugiej ma być, także już tutaj mam poodkurzane. Powycierali też kurze, poodkurzali, zostało mi tylko umyć podłogi i będzie yy, czyściutko. Właśnie, ja dzisiaj właśnie tak będę robiła te naleśniki, czekajcie, muszę sobie odkryć. A ja dzisiaj będę właśnie robiła te naleśniki na obiad i sałatkę chciałam zrobić, taką bardzo dobrą, to dzisiaj może bym Wam zmontowała tą sałatkę, wrzuciła na kanał, bo to jest moja właśnie taka ulubiona sałatka, ona jest taka właśnie, e, taka nie wiem, lekka, taka, jak ją nazwać, e, do grilla w sam raz będzie, tak Wam powiem. I Antek teraz przyszedł i mówi dzień dobry. Dobra, e, także to chciałam właśnie dzisiaj jeszcze zrobić. Ja teraz, a i pewnie zrobimy gofry dzisiaj, bo jak ta koleżanka przyjdzie, to będziemy robić też i gofry. Także taki dzień trochę się kuchenno, kuchenny zapowiada. I ja jeszcze, poczekajcie, a ja jeszcze właśnie bym poszła sobie posadziła tą paprykę, bo papryka jeszcze moja jest nie posadzona, także mam w planie jeszcze posadzić paprykę właśnie tam na warzywniaku do ziemi i na tym pewnie się skończy nasz dzisiejszy dzień. Także ja teraz właśnie kończę już te naleśniki. Naleśniki, no to wiadomo, jak to naleśniki, każdy smaży po swojemu. A oczywiście farsz, jak pieczemy, to będzie filmik nagrany. Z sałatką, jak robię sałatkę, też będzie filmik nagrany i jakoś to będę po kolei wszystko wrzucała. A teraz właśnie już się rozłączam z Wami, biorę się za to moje gotowanie, pichcenie i będę się do Was sukcesywnie oczywiście odzywać, jak będzie się coś fajnego dziać. Oczywiście jak przyjdzie koleżanka, no to nie będę koleżanki nagrywać, no bo wiadomo, że też RODO i te sprawy, także obce ludzie nie występują oczywiście oprócz moich dzieciaczków. A tak to nikogo tutaj nie będę na siłę nagrywała, bo wiadomo jak to jest, no poza tym ona jest nieletnia, więc tym bardziej nie może występować. I teraz sobie przygotujemy nadzienie do naleśników ze szpinakiem i serem feta. Także patelnię sobie już rozgrzewam, dodajemy dwie łyżki masła. I tutaj mam pokrojoną jedną cebulę i będziemy najpierw na, na tym maśle szklić naszą cebulę, także dodajemy cebulę do masła. Jak już nam się cebula ładnie podeszkliła, to dodajemy dwieście pięćdziesiąt gram szpinaku. Ja tutaj mam szpinak z ogródka swój, także dwieście pięćdziesiąt gram szpinaku to wychodzi tak około jednego opakowania, takiego wiecie, ze sklepu kupionego. Także dodajemy szpinak.
Teraz będziemy chwilę to dusić, później dodamy ząbki czosnku przyciśnięte przez praskę. Także ja teraz sobie tutaj duszę ten szpinak i zaraz się do Was z powrotem odzywam. I teraz dodam siedem takich małych ząbków czosnku, bo to jest młody czosnek, także dodaję siedem sztuk. I dodaję całe opakowanie sera feta. Tutaj jest tego sera, już Wam mówię, sto pięćdziesiąt gram. Także sto pięćdziesiąt gram sera feta. Ja mam taki, jaki z tygodnia greckiego chyba był. Chwilę to smażymy. Już solą nie będę doprawiała, bo ser właśnie próbowałam, także jest słony. Dodam tylko trochę pieprzu. Ale soli to już Wam też nie proponuję dodawać, bo naprawdę słony jest ten ser, także potem będzie, żeby nie było później wszystko zasłone. Smażymy to wszystko. Ser nam się tutaj rozpuści, połączy ze szpinakiem i będziemy smarować naleśniki. Naleśniki oczywiście mam już usmażone wcześniej, one mi trochę, yy, nawet nie tylko trochę, tylko całkiem mam już wystygnięte, także zaraz będziemy działać dalej. Yy, teraz doprawię to tylko białym pieprzem. Dobra, i tak przygotowany farsz odstawiamy oczywiście do wystygnięcia, żeby nam trochę przestygł, a w tym czasie zrobimy sobie sos beszamelowy. Teraz farsz nam już stygnie i teraz przygotuję sos beszamelowy. Do przygotowania tego sosu potrzebujemy pięćdziesiąt gram masła. Tutaj mam masło właśnie już w rondelku, włączam kuchnię, będzie się roztapiać. Ok, masło jest roztopione, dodajemy łyżkę mąki i energicznie oczywiście mieszamy, robiąc zasmażkę. O to chodzi, żeby nie powstały grudki. Chyba dodam jeszcze odrobinę mąki. I teraz będziemy wlewać mleko. Mleka potrzebujemy dwieście mililitrów, bo zapomniałam Wam powiedzieć. I teraz oczywiście podgrzewamy, żeby zrobił się sos. Doprawiam tylko solą i białym pieprzem. Więcej żadnych przypraw nie dodaję, ale jeżeli macie ochotę, możecie doprawić sobie gałką muszkatołową.
Soli, nie, nie za dużo soli, bo naprawdę ten ser feta to jest bardzo słony, także soli tutaj już nie za dużo, trochę pieprzu. Mieszamy, żeby nam się sos nie przypalił. Pyrknął nam, można powiedzieć, już, także już go wyłączamy i będziemy już przekładać naleśniki, smarować i układać w naczyniu do zapiekania. Dobra. I teraz tak, naczynie do zapiekania wysmarowałam sobie masłem i teraz będziemy właśnie zawijać nasze naleśniki farszem szpinakowym. I ja to robię tak jak krokiety. No, trochę mało szpinaku. Można było dać mm, więcej szpinaku, ale ja już nie miałam i tak go właśnie pomieszałam. Trochę szpinaku wzięłam z ogródka i trochę tego mm, ze sklepu. No i niestety wyszło tak jak wyszło, bo jeszcze bo na ogródku aż tak bardzo dużo to nie mam szpinaku. I dlatego po prostu tak wyszło. A tego trochę właśnie ze sklepu, ze sklepu zjadłam. Ale to po prostu ja tylko robię, bo chciałam Wam pokazać przepis. Bo Wam obiecałam. A jak się coś obiecuje, to się raczej słowa dotrzymuje. I jeszcze jeden. Także, także na opakowanie sera feta yy, trzeba wziąć pół kilograma tego szpinaku, tylko że ja tak jak Wam mówiłam, wzięłam dwieście pięćdziesiąt gram, yy, bo yy, w sumie, no tak jak Wam mówię, nie miałam po prostu więcej szpinaków w domu już. A na ogródku te liście, coś mi się dało, udało zerwać, to po prostu już je zerwałam, no i dlatego tak wyszło. A ogólnie na dwieście pięćdziesiąt gramów to trzeba było dać, na opakowanie szpinaku trzeba było dać właśnie pół kostki sera feta. Ale to już wiecie. Ale y, farsz bardzo dobry. Trochę słony od tego sera feta, ale jak dacie więcej szpinaku, to nie będzie po prostu tak tej soli czuć. Teraz to polewamy oczywiście naszym beszamelem. Także biorę już nasz sos beszamelowy.
Polewamy. I całość posypujemy tartym, yy, tartym serem mozzarella. Ja mam taki yy, z Biedronki, także takim posypuję całość. Ok, myślę, że tyle sera wystarczy. I teraz będziemy zapiekać piętnaście dwadzieścia minut w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza. Yy, góra, dół bez termoobiegu. Także piekarnik już mi się nagrzewa i potem stawiam, nagrzewam i będziemy oczywiście próbować, czy dobre.
I nasze naleśniki już są upieczone, także prezentują się tak. Tak nie za bardzo może się ten ser mozzarella przypiekł, ale to może dobrze, bo żeby, wiecie, nie był znowu gorzki, bo nie będą jeść. Trochę przestygną i zaraz próbujemy.
I próbujemy naleśniki ze szpinakiem. Bardzo dobre. Hmm. Powiem Wam, że wcale nie czuć, że są słone, że ten farsz, farsz jest słony, także nie bójcie się, farsz nie jest słony. Naprawdę jest bardzo dobry. I wszystko ze sobą tak w połączeniu naprawdę bardzo fajnie smakuje i naprawdę nie czuć, że farsz jest słony. Także polecam naprawdę naleśniki z farszem szpinakowym, bardzo serdecznie polecam. A jak Wam się podobał taki filmik, to pamiętajcie o tym kciuku w górę i oczywiście o subskrypcji naszego kanału, jak jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie. Będzie nam naprawdę bardzo miło. A na dzisiaj już żegnam się tym przepisem. Oczywiście z Wami. Życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!